Dzień dobry, witam wszystkich. Jesteśmy na hali MOSiR Łańcut. Dzisiaj jest 3 grudnia, mamy okolice Świętego Mikołaja, czyli patrona dobroczynności i dzisiaj postanowiliśmy zorganizować turniej dla Kuby, 10-letniego chłopca, który od urodzenia walczy z niepełnosprawnością. Dzięki pomocy naszych współorganizatorów, czyli Stali Łańcut, czyli Sawie Soniny i Mosirowi Łańcut, rozegraliśmy dzisiaj turniej dla Kuby. Pod patronatem pana posła na Sejm Kazimierza Gołojucha oraz pana wójta gminy Łańcut Jakuba Czarnoty oraz oczywiście była cała długa lista ofiarodawców, darczyńców, tym, którzy nam pomogli. Słuchajcie, myślę, że zrobiliśmy dzisiaj taki drobny gest w stosunku do Kuby, który, tak jak mówię, na co dzień potrzebuje sprzętu rehabilitacyjnego, potrzebuje wsparcia rehabilitantów, lekarzy. Pomogliśmy, na ile nam się to udało, nie wiem, ale chcę podkreślić tak, że Kuba ma marzenie. Ma marzenie takie, żeby po prostu też kiedyś zagrać z kolegami w piłce nożnej. I to był taki drobny kroczek dzisiaj. Jeszcze raz wszystkim dziękuję. Dziękuję wolontariuszom, kibicom, zawodnikom za udział w turnieju.
A z nami jest prezes Spectali Łańcut, pan Krzysztof Mączka. Panie prezesie, jakie emocje towarzyszyły panu na dzisiejszym turnieju?
Można powiedzieć, że emocje piłkarskie oczywiście były, bo wiadomo, to jest zawsze te dzieci grają o zwycięstwo, ale to bardziej chodziło też o emocje takie od serca, czyli to, co robimy, czyli ta pomoc dla Kuby, bo to było jakby najważniejsze w dzisiejszym turnieju, nie same wyniki, aczkolwiek jak widzieli Państwo, no to te mecze były naprawdę wyrównane i nawet finał zakończył się karnymi, także myślę, że dla tych dzieci każdy turniej jest o zwycięstwo, ale dla nas organizatorów najważniejsza była ta ostateczna, można powiedzieć, rzecz, która się odbyła, czyli te pieniążki, które zostały dla Kuby zebrane i mam nadzieję, że pomogą Kubie w jego dalszej rehabilitacji i w dalszym leczeniu.
Stal Łańcut nie po raz pierwszy wzięła udział jako współorganizator takiej akcji, to jest dla co organizatorzy są bardzo wdzięczni.
Tak, powiem, że kilka lat temu organizowaliśmy też taki duży turniej dla Kuby. Udało nam się dosyć znaczne środki uzbierać, dzięki czemu mama kupiła taki komputer do porozumiewania się, dzięki któremu Kuba może się porozumiewać z rodzicami. Myślę, że to był mega, mega pomoc, mama była bardzo zadowolona. Myślę, że no, od tego też jesteśmy. No, jako klub sportowy my działamy społecznie, jesteśmy też stowarzyszeniem, które także chciałbym, żeby te dzieci wpajało to właśnie, co dzisiaj było, czyli tą pomoc, żeby te dzieci, zawodnicy, rodzice wiedzieli, że też klub o tym myśli i też pomaga innym.
Tak jak pan powiedział, że Stal Łańcut to też nie tylko seniorzy, ale tak właśnie też młodzież, którą mieliśmy dzisiaj oglądać i może trochę tej młodzieży, bo Stal Łańcut bardzo mocno, że tak powiem, inwestuje w rozwój młodzieży.
No taki był cel, mogę powiedzieć, 8-9 lat temu, jak zostałem prezesem, żeby tą akademię utworzyć i jak osoby, które się orientują, wiedzą, że w tym momencie mamy ponad 300 dzieci, w tym jest około 50 dziewczynek. No i tak naprawdę na tym nam zależało jak najbardziej, bo sami wiemy, jak dzisiaj młodzież tak naprawdę ma wiele pokus, wiele, można powiedzieć, możliwości odejścia od sportu i do codziennego życia, dlatego myślę, że ta piłka pomaga i w wychowaniu dzieci, i w tym właśnie, co nam zależy, że kiedyś też wychowamy jakichś zawodników, którzy zasilą oczywiście drużynę seniorów, bo na tym nam zależy, ale też idą do innych, lepszych akademii, można powiedzieć, do SMS-ów, gdzie też ta młodzież jakby no jest u nas wychowana, jakby nie patrzeć, uczą się dzieci my mamy roczniki praktycznie od przedszkola do juniorów starszych, także myślę, że to przyniesie efekt w najbliższych latach.
Panie prezesie, bardzo dziękuję i życzę powodzenia w tej pracy prezesowskiej.
No, dziękuję serdecznie. Myślę, że jak się zawsze to, co się robi, robi się z miłością, się to kocha, to wyniki przyjdą i efekty. Dziękuję serdecznie.
Duże emocje, duża radość, że tyle drużyn wzięło udział w tym turnieju halowym piłki nożnej. 8 drużyn. Wszyscy tutaj byli zwycięzcami, bo każdy uczestnik otrzymał medal. Każdy się cieszył, że może pomóc Kubie. Kubie, który potrzebuje rehabilitacji, który jest na wózku. I to przyświecało dzisiejszemu turniejowi. Także i emocje, ale i radość, że można coś dobrego zrobić.
Właśnie te emocje piłkarskie, emocjami piłkarskimi, ale to właśnie ta działalność społeczna, w której jest pan szczególnie obecny. Za to też dziękujemy. No i jakby pan opowiedział o tej działalności właśnie społecznej.
Działalność społeczna, charytatywna daje ogromną radość i satysfakcję. I takich ludzi, którzy pomagają, jest bardzo dużo. I zawsze mam w sercu słowa świętego Jana Pawła II, że człowiek jest wielki nie przez to, kim jest, ale przez to, czym dzieli się z innymi. I dzisiaj ci młodzi chłopcy, którzy grali, grali dla Kuby. Oni się dzielili swoim czasem, swoimi umiejętnościami sportowymi, swoją radością też i taką niesamowitą chęcią pomocy, bo rozmawiałem z nimi. I to, co też jest takie ważne, to to, że organizatorzy, sędziowie, wszyscy, którzy wzięli udział w organizacji, w pomocy organizacji tego turnieju, czują się tacy też spełnieni. Ale to jest jeden z elementów, bo nigdy nie jest dosyć pomagać.
Uderzał będzie Wojciech Szpyrka. Koniec, szanowni Państwo, sędziów karnych sala Wygrywa 2-1 na tym samym triumfuje.